Kwiecień plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. I rozpoczynamy trochę zimowy tydzień w ogrodzie, w którym możemy się spodziewać nocnych przymrozków. Warto więc przykryć agrowłókniną grządki warzywne, na których wykiełkowały już wysiane w marcu rośliny. Rzodkiewki, szpinak, sałata, groch i bób to gatunki odporne na tego typu chłody i powinny przetrwać przymrozki do -4, -5 stopni Celsjusza, ale ich dodatkowe okrycie na pewno nie zaszkodzi. Zostało już tylko 6 dni do Wielkanocy. To ostatni moment na tradycyjny świąteczny wysiew rzeżuchy. Na wysiew owsa jest już za późno, ale jeżeli potrzebne są do świątecznych dekoracji zielone kępki, możemy sprawdzić, czy w ogrodzie nie rozrósł nam się za bardzo trawnik i nie potrzebuje przycięcia. Odcięte fragmenty darni z powodzeniem mogą zastąpić owies. Pozostając w temacie trawnika, jeżeli wykonaliśmy już wertykulację, warto darnie nawieść. Jeżeli jeszcze nie przeprowadziliśmy wertykulacji lub aeracji, warto taki zabieg zaplanować na najbliższe dni. Trawnik nie wymaga jeszcze koszenia, ale warto już przygotować się pod tym względem do nadchodzącego sezonu. Jeżeli mamy robota koszącego, warto sprawdzić, w jakiej kondycji jest po zimie, zarówno samo urządzenie, jak i bateria. Warto też sprawdzić stan noża, czy nie wymaga naostrzenia. Ostrość noża należy sprawdzić także w tradycyjnych kosiarkach. Zanim urządzenia te zaczną pracować, warto je dokładnie przejrzeć i odpowiednio przygotować. Kwiecień to doskonały miesiąc na założenie nowego trawnika. Należy poczekać, aż ziemia się nieco ogrzeje, przygotować teren i przystąpić do działania. Możemy położyć trawnik z rolki lub wysiać go metodą tradycyjną. Do wyboru jest wiele nasion traw, a w tym roku pojawiły się także w sklepach mieszanki nasion traw i mikrokoniczyny. Dzięki połączeniu tych dwóch roślin możemy uzyskać trawnik, który jest samonawożący, ciemnozielony i wymaga mniejszej ilości zabiegów pielęgnacyjnych, ponieważ koniczyna posiada zdolność do wiązania azotu z powietrza i wchodzi w symbiozę z pożytecznymi bakteriami brodawkowymi. Kto wysiał na rozsady warzywa i kwiaty w marcu, musi o tej porze pomyśleć o pikowaniu, czyli przesadzeniu młodych sadzonek pojedynczo do osobnych doniczek, w których będą miały więcej podłoża i miejsca do dalszego wzrostu. Dotyczy to zwłaszcza pomidorów i papryki oraz innych roślin z rodziny psiankowatych, które bardzo lubią przesadzanie i dla których pikowanie jest zabiegiem obowiązkowym. Ponadto warto rozsadzić do większych doniczek wszystkie rośliny, które tego potrzebują, które są wybujałe z uwagi na niedostateczną ilość światła i które przestały przyrastać. To oznaka, że potrzeba im więcej przestrzeni i ziemi.
W Wielki Piątek dobry zasiewu początek. Jeżeli pogoda nie zachęca jeszcze do pracy w ogrodzie, możemy przygotować w domu kolejne rozsady roślin warzywnych i kwitnących, które potem posadzimy na rabatach lub grządkach, na przykład w drugiej połowie maja. Do roślin tych można zaliczyć m.in. późną kapustę, kalarepę czy sałatę oraz aksamitki, cynie czy astry. Kończymy już pomału wysiew papryki i pomidorów. Kwietniowe wysiewy wprost do gruntu można zaplanować na kolejny tydzień, w którym prognozy pogody dla większości rejonów naszego kraju przewidują już cieplejszą aurę, bez nocnych przymrozków. Wielka Sobota to ostatni moment, żeby przygotować wielkanocne dekoracje przed świętami, które umilą nam świętowanie i wprowadzą nas w wyjątkowy nastrój. Nie może wśród nich zabraknąć roślinnych motywów, np. bratków, pierwiosnków lub przeróżnych kwitnących roślin cebulowych. Możemy też ściąć gałęzie wybranych roślin w ogrodzie i je wykorzystać do stworzenia świątecznych ozdób. Nie potrzeba wiele, żeby wprowadzić do domu wielkanocną atmosferę. W Wielką Niedzielę pogoda, duża w polu uroda. Z okazji świąt wielkanocnych przesyłamy najwspanialsze życzenia radości, pogody ducha, szczęścia i przede wszystkim zdrowia, a także odpoczynku i przyjemnego świętowania. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień.